Witam pięknie widzowie w ten piękny dzień, patch piętnaście kropka pięć. Co to dla nas oznacza? Oznacza to, że nowe kompozycje będą lepsze, w sensie inne kompozycje będą lepsze niż były lepsze, niektóre kompozycje będą gorsze, po prostu oznacza to zmiany. I w związku z tym przychodzę do Was z pierwszą kompozycją, która w tym patchu jest bardzo dobra. Zamysł jest bardzo prosty, zbieramy wszystkich protektorów przede wszystkim, a do tego wszystkie Lulu, czyli protektor X Kog'Maw. I właśnie tego Kog'Mawa to ja chyba w ogóle nie nagrywałem. Zawsze nagrywałem z k-, tego całego Smoldera, a Kog'Mawa chyba nie. Korzystając z okazji pochwalę się, że mój kanał dotyczący innych gier ostatnio rozkręcam coraz bardziej, coraz częściej, coś tam wrzucam. Także jakby ktoś chciał zobaczyć, co dzisiaj wleci, a dzisiaj wleci mega dobra gierka, to zapraszam, Cycoklides się nazywa ten kanał. Dobra, no i mamy tutaj Neeko Carry, ja ją wezmę, bo ona docelowo ma grać, bo ona jest protektorem. Aczkolwiek troszkę to zmienia całą sytuację, ponieważ będziemy teraz myśleć o tym, czy nie ubierać tej Neeko. Ale dobra, wrzucę Lux zamiast Kyle, bo to czarodziej, to mi się ładnie połączy. I teraz tak, sześć, osiem, dziewięć. Dobra, robimy ekonomię tutaj. Problem jest taki, że Neeko Carry potrzebuje trochę przedmiotów pod A P, ale spróbujemy pogodzić te dwa światy, czyli pogodzić Kog'Mawa z Neeko Carry i z protektorami. Zobaczymy, czy to w ogóle jest możliwe. Dawaj Lux, dawaj, zrobisz to. Elegancko. No dobra, gdzie jest Lulu? Gdzie jest Lulu, się pytam. Dobra, to może użyjmy owocka na Neeko i zobaczmy, czy znajdziemy coś ciekawego. Dobra, niech to będzie niezachwiane na razie. I teraz myślę, czy wziąć ją na priorytet, czy nie. No jakby ją już mam, nie? Ją już mam, więc teoretycznie mógłbym. Cholera. Potrzebuję bardzo dużo różdżek i bardzo dużo łezek, żeby to wszystko w ogóle zadziałało. Jest Janna, jest też Ahri jako czarodziej, to weźmiemy. Dobra, Neeko ubieram w pierwszej kolejności. Masz łezkę i się ciesz. Tymczasem po drugiej stronie Dziki Dariusz. Dziki Dariusz, który w tym patchu w sumie nie wiem jeszcze, czy jest dobry, czy nie, ale wszystko się okaże, na dniach będę wrzucał ewentualnie. Na pewno wiadomo, że w tym konkretnym momencie po prostu mnie dojeżdża. No i mamy w cyc. Dobra, widzę tutaj Neeko, ale tam nie wiem, no tych łezek tyle potrzebnych, tych różdżek. Dobra, weźmy Neeko. Pasek się przyda na K'Sante. Najwyżej zrobimy suboptimal items, czyli nie takie perfekcyjne przedmioty, ale takie, które w jakimś stopniu spełnią swoją rolę. No słuchajcie, jeszcze możemy ewentualnie dostać Pandorę albo coś w tym stylu. No i dobra, czekamy. A naprzeciwko mamy taką ferajnę. Trochę Bastiona, trochę Protektora. Takie masz i nie masz. Piękna seria przegranych. Ale czego się spodziewać, jak nie możemy skleić nawet je-, ani jednego przedmiotu. Dobra, to może porozmawiajmy sobie o przedmiotach, które wizualizuję sobie tutaj. Neeko, Kostur Archanioła, Do tego piąstka różowa, czyli piąstka plus różdżka. I do tego Edge of Night, czyli miecz plus yy, zbroja. Kog'Maw, dwa razy Shojin, czyli miecz plus łezka i kostur Archanioła. Ewentualnie jeden Shojin, kostur i artefakt. Właśnie Kog'Maw jest bardzo faworyzowany w sytuacjach, w których mamy artefakty. A naszym głównym tankiem będzie K'Sante. Może tak klasycznie, dwa paski, dwie zbroje i dwa płaszcze? No zobaczymy. Dobra, dajcie mi jakąś lulu i potrzebne rzeczy. Jest zbroja, dwa gangplanki i pasek. No, nie jestem jakoś zbytnio zadowolony, bo nic ciekawego nie mam. No i skoro mam serię przegranych, to po prostu poczekam. Potem wrzucę sobie protektora czwartego w formie Malphite'a i cała naprzód w kierunku poziomu siódmego. Troszkę tak na własne życzenie to wszystko się toczy, bo mogłem na kole wziąć po prostu komponent zamiast Neeko, ale może to też da jakiś efekt. Może szybciej się Neeko ulepszy i może coś pięknego się wydarzy. Na pewno wielkim problemem forsowania Kog'Mawa jest fakt, że on po prostu nie expi, dopóki go nie znajdziesz. Leczące kule. Dobra, siedzi Malphite. Na razie na niego wrzucę dwa paski, żeby się nie marnowały. Płaszcz w sumie też. I czekamy. A przeciwko, dziki Lucjan. Piękne itemki ma, także chyba to przyniesie plony dla niego. Neeko coś tam próbuje walczyć, ale tutaj brakuje frontu. Tu brakuje wszystkiego. Dobra, Gangplank, czemu ty żyjesz? Czemu nikt cię nie chce dobić? Dobra, mam ciekawy sklep. Tylko ten sklep y, i tak ulepszyłby mi Neeko właśnie w tym konkretnym momencie, co oznacza, że wzięcie Neeko wtedy na tym kole, no, nie było zbyt game changing, nie zmieniało za bardzo gry. Ale może zmieni ją do końca, może sprawi, że ta trzygwiazdkowa będzie szybciej. W sensie, że odczuwalnie szybciej. Darius, Mariusz, Dariusz, co ty robisz? Zostaw te Neeko w spokoju, naprawdę. No przestań ją męczyć. Ogólnie jak gramy Neeko carry, to dobrze się gra Jannę jako drugiego carry, ponieważ ona sprawia, że ta Neeko jest też bardziej protektowana, czyli chroniona. Ale że wygrałem tutaj? Ale tak, Neeko ma drugi poziom, a Dariusz nie. To co? To może różdżka. Tak jest. Pierwszy, po, znaczy pierwszy przedmiot dla Neeko. Zakładamy, idziemy dalej. No już prawie, już prawie siódmy poziom, to tam wszystko się powinno zmienić. Ej, halo, co to ma być? Kog'Maw z artefaktem i Neeko? Stary, czemu ty masz wszystko to, co ja bym chciał tutaj zrobić? Nie podoba mi się to. No i tak jak mówiłem, no Kog'Maw bardzo lubi artefakty. O, jakby się jeszcze raz odpaliła, nie, nie da rady. Ale widzę potencjał. Ujrzałem go. Dobra, wchodzę w ten level, bo muszę mieć Kog'Mawa już teraz, żeby się expił. Już jest dawno za późno. Halo, jeden Kog'Maw. Jest. I jeden wymęczony. Dawaj mu tu jakiś owocek. No, nic ciekawego. Wziąłem najlepszy pupilek. No i dobra, walczymy. I nawet nie najgorzej to wygląda.
Nasza Neeko cały czas żyje. Dobra, odrabiamy tutaj trochę ekonomii. Aczkolwiek muszę przyznać, że ta Neeko, ona jest bardzo blisko trójki. To jest całkiem szybkie tempo. I pewnie jakbym był mądrym chłopeczkiem, to bym po prostu zrobił teraz Neeko carry, a potem nagrał jeszcze Kog'Mawa carry. Nie próbował tego zmieścić na siłę razem. Ale dobra, mamy cały ekwipunek na Neeko możliwy do zrobienia, więc się skuszę. Proszę bardzo, tak powinien wyglądać. No i ustawimy się w taki sposób. Znaczy myślę, czy, czy może czasem nie zrobić tej Neeko carry na razie, w tym takim właściwym stanie. Może miszmasz to nie jest dobry pomysł. Dobra, tak zróbmy. Tak zróbmy. Bo ja często wydziwiam. Zróbmy właściwą Neeko carry. Najwyżej tego Kog'Mawa nagram jeszcze w kolejnym filmiku. Robię więc. Także robię Guinsoo na Jannę i Łezkę. I tu będzie Archangels, Archangels. I wtedy potrzebuję nie Kog'Mawa, potrzebuję Syndry oraz Ryza. No i dobra. Janna sobie walczy, ale Janna teraz tankuje. Może jednak ustawienie jej tam nie było zbyt dobrym. Chociaż Neeko miała czas. Co? O, czekaj, gdzie ona jest? Dobra, potrzebujemy Crimson Veil. To jest owocek na Neeko, także szukam. Jest, szkarłatny całun, dwadzieścia procent wszech wampiryzmu, przeleczenie idzie w tarczę. To jest to. Dobra, stajemy tak i zaczynamy walkę. Te w ogóle ten protektor bardzo popularny w tym lobby. Dobra, Ahri sobie sprzedam. Choć w sumie zamiast tej Syndry też dawała radę. Dobra, tutaj różdżka z tym Ryzem to jest topka. Jest jeszcze K'Sante. No i U S K. Kurczę, zabrali. Dobra, mam U S K. Jeszcze była Janna. Dobra, wystawmy tego Rakana. I dostałem K'Sante, więc Ksanciak też wjeżdża zamiast Kog'Mawa. Przerzucę przedmioty na K'Sante. Kog'Mawem sobie zrobię ekonomię. I wrzucimy owocek na Jannę. Dobra, niech będzie opiekun. Chociaż efficient byłby lepszy, czyli obniżenie kosztu many umiejętności. No i proszę, Neeko, pancerna. <clears throat> I co? Przeżyje? Kontra Kog'Maw, Boże, ona go zabiła. Cały, cały board uderzyła i go zabiła. To jest dobre. To mi się podoba. To jest chyba to. Jak masz Neeko carry, to ją graj po prostu. Nie zastanawiaj się, chłopku. Zastanawiam się, czemu ta Syndra, a nie Ahri. Zostajemy przy Ahri. Darius Smolder. To jest piękny build. I chłopek jest z Polski. Może zobaczył nasz film. Ale Neeko, ona będzie walczyć. Ona nie powiedziała ostatniego słowa. Ona ma szkarłatny całun, ona się już ładuje i uwaga, przygrzmociła, ale ona musi przeżyć jeszcze. No i Darius ją zabił. Rozgrzewka. Kurde, no Darius mocny. Nic nie mogę znaleźć w tym sklepie. Dobra, nieważne, jest Ahri dwójka i jest jakaś Janka. Ale to dalej long shot. Są jeszcze alternatywne buildy na Neeko. Można zamiast Archangela, czyli tego kostura, zrobić Hand of Justice, czyli łezkę plus piąstkę. Można też zrobić dwa kostury i Zonię, czyli po prostu zagrać z artefaktem. No i gdzie są te różdżki? Nieładnie. Dobra, zróbmy Shojina i Void Staffa. A tutaj, no, Even Shroud. Nie jestem wielkim fanem tego, co zrobiłem, ale tak już zostało. Dobra, Janka, rozpędzaj się. To jest kolejny Darius, tylko z gorszymi przedmiotami, mam wrażenie. Jest też Akali, która się już wysypała. I tu jest wyższość. Ale Neeko jak na razie stoi. Tamten Darius był dużo potężniejszy. Proszę bardzo, ona cały czas żyje. I cyk. Darius Dariusowi nierówny. Dobra, bierzemy sobie Neeko oraz Jannę i Ksanciaka. Jak przegramy jeszcze jedną rundę, to będę kręcił dosyć mocno, agresywnie. Jest karma. Tutaj powinno być chyba ok. Raczej nie ma takiego, takich nagłych obrażeń, które zdetonują nam Neeko, przynajmniej tak mi się wydaje. Chociaż ej, obrażenia są duże. Dobra, ona jeszcze stoi. Wybuchła za słabo. Dobra, nic nie mówiłem. Rolujemy. Musimy znaleźć Neeko trójkę. Jest Ryze, ale to potem. No i znalazłem tylko jedną Neeko. No cóż, walka o przetrwanie. Jestem gotów sprzedać resztę ławki, żeby szukać dalej w następnej rundzie. Także deklaruję się, jeśli przetrwam. No i jak to będzie? W ogóle Smolder pod A P? To jest coś nowego? Uwaga. O kurde, tak blisko. cztery H P. Dobra, Neeko na kole? No niestety nie. Weźmiemy stratega. Dobra, no muszę trafić w tym momencie, bo inaczej nie mam szans. Jak nie dokręcisz swojego głównego carry na trzy gwiazdki w takiej kompozycji, to nie masz co walczyć tutaj o L P ki. Dobra, jest Neeko. Nie musiałem sprzedawać za bardzo. Jedynie zrezygnowałem z Janny ulepszonej. Okej. No to testujemy ten nasz piękny build na Kog'Mawie, który nie ma trójek tutaj, więc raczej powinniśmy wygrać. No ma ten artefakt, to mnie niepokoi, ale, ale chyba dobrze będzie. Neeko się powoli rozpędza, ma na razie czas, rozkręca się tutaj, Janna pomaga. Kolejny wybuch jest chyba śmiertelny dla Kog'Mawa. Uwaga, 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 uwaga i jep, mamy to. dwadzieścia tysięcy obrażeń, on też. Dobra, sprzedaję tutaj Jannę, żeby mieć... Właśnie za późno to zrobiłem. Będę miał lepszy szczebel ekonomiczny. No i jak przetrwam tę rundę, to dołożę tego Ryze'a. On zapewni mi dodatkową manę. I to będzie tyle. Nie rozwinąłem skrzydeł w pełni, nie mam Janny trójki, która jest bardzo ważna. Przedmioty też nie są idealne na Jannie, aczkolwiek Neeko jest taka jak trzeba. Ma taki power-up i takie itemy, jakie miała mieć. Także zobaczmy, czy to jest możliwe, żeby dotrwać tak po prostu do top cztery w tym lobby. To musi teraz przygrzmocić mocno. I nie przygrzmociło. Kurczę. Ale czy to będzie top cztery? To nie jest top cztery. Chyba. No tak, bo już jest napisane. No cóż, szczerze, czuję się zawiedziony, ale no, powiedzmy sobie wprost, ta kompozycja działa. Tylko po prostu nie udało mi się jej dokręcić. Ale pamiętajmy, że ja ją forsuję na siłę. Także musicie mi zaufać. Dzięki, że jesteście. Wszystkiego dobrego i całuję.